Witam Was bardzo serdecznie w mojej kuchni. Dzisiaj pokażę Wam zakupy z Kauflandu i kilka rzeczy z Dino. Z Kauflandu będzie trochę nowości, które kupiłam pierwszy raz, więc z Wami się podzielę. W Dino kupiłam, już Wam mówię, wątróbkę wieprzową. Wątróbka wieprzowa była po 5 zł za kilogram. My lubimy od czasu do czasu sobie taką wątróbkę wieprzową zjeść. Robię ją wtedy bez cebulki, daję tylko bardzo malutko, ale daję za to więcej papryki. Ona wtedy jest dużo lżej strawna. Wzięłam też pomidory malinowe, były po 9 zł za kilogram. To jest oczywiście z Dino. O, ładne pomidorki malinowe. W Dino też wzięłam, już Wam mówię, mleko świeże, ale już je schowałam do lodówki. Ja je bardzo lubię. To jest takie mleko świeże w szklanej butelce i ono ma 3,8% i one kosztuje 5 zł 39 groszy. Ja lubię się po prostu tak napić takiego zimnego mleka prosto z lodówki właśnie. Jednak w szklanej butelce inaczej smakuje. Takie jest moje zdanie. Masa taka krówkowa, ale kajmak, smak truflowy wzięłam. Także będzie do jakiegoś ciasta i to kosztowało 8 zł i 50 groszy. Tu jest 460 gramów. Smak truflowy. Bardzo lubię trufle, więc mam nadzieję, że ta masa też mi posmakuje. I wzięłam kości wędzone. Kości wędzone były po 11 zł za kilogram. Wzięłam całe opakowanie, ale że już gotuję, to po prostu zużyłam troszkę. Resztę po prostu pójdzie do zamrożenia. Uważam, że te kości z Dino są jedne z lepszych na takie właśnie zupy czy coś takiego, ponieważ są bardzo fajnie po prostu uwędzone. Świetny mają zapach. I teraz z Kauflandu Wam pokażę. 2 zł chyba i tak patrzę tutaj i 60-70 groszy. Jedna bułka taka z serem albo to z budyniem jest, to mój mąż sobie wziął. Bardzo drogie są drożdżówki, bo to jest zwykła drożdżówka. Mój mąż sobie wybrał 15 zł dał za wodę po goleniu.
Były tańsze, bo były po 4 zł te kany. Herbatki były przecenione, więc wzięłam dwie. Jedna jest zielona, to jest zielona herbata z, patrzcie, jedna jest opuncją, a druga jest z, patrzcie, widzicie? Zapomniałam. Te czerwone kuleczki, jak to się nazywa. No mniejsza z tym. Będziecie wiedzieć, tu wam pokazuję. Także po 4 zł sztuka. 5 zł i 20 groszy. Duża śmietana. 18 do zup, 400 gramów. Po niecałe 3 zł dwa razy. Serki takie wiejskie, ja bardzo lubię na śniadanie do tego, tylko że ja lubię na wytrawnie. Kilka łyżeczek tych otrębów i właśnie troszkę soli i taki serek. Wzięłam też w sosie paprykowym sardynki. One jedno takie małe opakowanie, bo to jest na raz, kosztowało 3,50. Masa netto 110, po odsączeniu 55 gramów. O. Po 3,50 w sosie paprykowym. Za 4 zł to mniej więcej koło złotówki takie bułeczki fitness. Wzięłam 4. Nie wiem, czy czasami nie zrobię z nich, słuchajcie, zapiekanek we frajerze. Będzie może przepis. Nie wiem, koło chyba 4 zł kosztował. Nie będę wam mówić, bo nie pamiętam. Gulasz po węgiersku. To jest taka nowość. O. W ogóle kucharek dużo takich rzeczy, takich właśnie nowości wypuścił. Jak chcecie zobaczyć nowości, przegląd półek w Kauflandzie jest na kanale Artur i Becia, także zapraszam tam. Wzięłam za 13 zł taką gąbkę do sprzątania. To jak ta gąbka sprząta, oczywiście też będzie recenzja na kanale Artur i Becia. Także zapraszam, 13 zł za tą gąbkę taką. 6 zł 19 groszy ser wędzony, tutaj jest 135 gramów, już pokrojony. Taki. W promocji były karmy dla psów, że jedna taka karma, gdzie tu jest, już wam mówię, ile tutaj jest, 825 gramów, wychodziły po 8 zł i 85 groszy. Także, ale trzeba było wziąć dwie. Także bardzo fajna cena, dwie karmy. Też dużo taniej, słuchajcie, wychodziły dzisiaj saszetki dla kotów, więc wzięłam. Jak się wzięło dwie takie, O, to wychodziły po 7 zł jedna, więc wzięłam dwie, bo trzeba było wziąć dwie. Także 7 zł jedna. Później też chyba właśnie po 6 zł wychodziło, jak się wzięło dwie te, po 6 zł jedna. Tu są 4 saszetki w środku. I po 7,50 była Shiba, też trzeba było wziąć dwie. Także to jest dla Bartusia. Później tak, mleko jedno takie bez laktozy, one wychodziło, Jezu, nie chcę wam kłamać, 5 zł, bardzo drogie. 5 zł mleko, w ogóle mleko poszło w górę. A takie na później w kartoniku, tylko one jest 1,5%, to one wychodziło prawie 4 zł. Także takie na później, to do lodówki zaraz pójdzie. Około 11 zł. Jajka były tylko z chowu ściółkowego, więc wzięłam, bo nie mam. Elki. Tak, później wzięłam, bo potrzebuję czasami do zagęszczenia jakiejś zupy, więc wzięłam zupę jarzynową. Ona kosztowała, słuchajcie, nie wiem, około 3 zł, 2,50, 3 zł jakoś tak. I dlaczego ja biorę? Tu ma bardzo dobry skład, jest mąka ryżowa. Ja nie kupuję mąki ryżowej, bo nie używam jej, ale właśnie od czasu do czasu potrzebuję właśnie do zagęszczenia jakiejś zupki i to jest bardzo fajny zagęstnik. Nie ma żadnego E, są same suszone warzywa i troszkę tutaj mąki ryżowej. Także takie coś z etykietką za 15 zł i 50 groszy. Wcześniej kosztowało 30 prawie 2 zł, 50% taniej. Tu jest kilogram, jest to karkówka po szlachecku. Za 50% ceny, także zobaczę, zrobię taką karkóweczkę. Do tego wzięłam dwa razy ściereczki, one są, jeśli się nie mylę, około 5-6 zł. Uważam, że te ściereczki są fantastyczne. One są jak bawełna, ja je lubię najbardziej i kupuję tylko praktycznie te ściereczki. Także dwa opakowania ściereczek. Ziemniaczki w Kauflandzie dzisiaj były po 2 zł za kilogram, takie nawet fajne te ziemniaczki. Później mój mąż wybrał sobie jabłka grujeckie za 7 zł za kilogram. Takie jabłuszka wziął sobie. Do tego wzięłam, dzisiaj były w fajnej cenie kurczaczki, bo na kasie naliczał się rabat. One kosztowały 7 zł za kilogram kurczaka, około 7 zł.
A tylko tyle, że były takie malutkie. Wzięłam dwa i bardzo fajnie, niech będą takie malutkie, bo ja szukam takich czasami malutkich właśnie. On jest naprawdę jak taki gołąbek. Chodzi o to, że on bardzo fajnie mi pasuje, słuchajcie, na taki przyrząd do kurczaka z rożna. Właśnie takie kilowe kurczaczki. One najlepiej tam pasują, bo jak są za duże, to się nie chce kręcić, bo jest za duże obciążenie. Także wzięłam dwa kurczaczki. Jeden zrobimy, a jeden pójdzie do zamrożenia na kiedyś. Chcę Wam jeszcze pokazać właśnie coś takiego. To jest Krakus, bulion wołowy. One są po 4,50. Tutaj jest napisane, że porcja naraz wystarczy na 2 litry tak jakby bulionu, wolno gotowany. Po 4,51 to jest wołowy. Wzięłam dwa wołowe. Wzięłam jeden drobiowy, też piszę, że wolno gotowany. I jeden wzięłam dla wegan. Jest to bulion warzywny, też na 2 litry. Porcja na 2 litry na raz, ale fajnie, ponieważ jest tu napisane, że po otwarciu w lodówce można przechowywać w ciągu 7 dni. Jak smakują takie buliony? Oczywiście na kanale Artur i Becia. Coś miałam jeszcze mówić. Wtedy też właśnie, kiedyś też właśnie próbowałam bulionów słoiczków. Ja ich nie kupuję, ponieważ dla mnie są okropnie słone. Nie zasmakowały mnie. Zobaczę, jak będzie z tymi bulionami. Jak na razie popatrzyłam, to skład jest nawet dość fajny. Ale mówię, skład przeczytam i powiem, jak smakują, ale to na kanale Artur i Becia. I to by było na tyle. Taką tylko herbatkę jeszcze kupiłam w aptece DOS. Ta herbatka kosztowała około 15 zł. Fajna taka teraz właśnie z cynkiem, z witaminą C, owoc czarnego bzu, malina i kwiat lipy. Taka właśnie teraz żeby po prostu na odporność organizmu przy takich właśnie pogodach, jak jest teraz, gdy pada deszczyk. I to by było na tyle. Jak wam się zakupy podobają, jak się filmik podobał, to poproszę o łapkę w górę i nie zapomnijcie zasubskrybować kanału i zajrzeć na kanał Artur i Becia. Do zobaczenia, pa pa!